A tuż panu przeczytam, zacytuję pewne zdanie. Sądy dzisiaj, ja ci gwarantuję, nie rozstrzygną żadnej sprawy przed wyborami. Żadnej! Przez rok nie zrobią ku... a nic. Będą prowadzić sprawy i ch, trzy gwiazdki. Tak zapewniał lokalnych działaczy w Tczewie Platformy Obywatelskiej kto? Wasz kolega! Wasz kolega! Pan Sławek Neumann. Jest? Nie wiem, czy jest. Tak sobie wyobrażacie wymiar sprawiedliwości. Sędzia na telefon przywołany, to również w waszych czasach, to nie w naszych. To wy chcieliście mieć takich sędziów, a dzisiaj chcecie mieć taką samą Krajową Radę Sądownictwa. Jaką? Szanowni Państwo, kolesie kolesiów mają wybierać. O to panu chodzi. Nie, nie tak, że pan nie szanuje konstytucji. Artykuł czwarty. Zwierzchnia władza należy do narodu. Do narodu. Proszę się nauczyć konstytucji.